Wszystko o rozdzielaczach I B O. Jest to rozdzielacz I B O G P Pro, trzy obiegi. Pokażę, jak go połączyć i przyłączyć do instalacji, żeby był prawidłowo podłączony. Mm. Nakrętki oraz ich montaż oraz sposób zastosowania opisałem w rozdzielaczu dwuobiegowym, także jeżeli ktoś ma taką potrzebę, zapraszam do tamtego filmu. Tutaj omówię tylko i wyłącznie rozdzielacz trzyobiegowy i jego przyłącza z instalacji. Trzeba pamiętać o tym, że I B O G P, rozdzielacz I B O G P trzy obiegi będzie się różnił od rozdzielacza dwuobiegowego tym, że przyłącze z instalacji zasilające będzie miał zawsze z prawej strony, rozdzielacz dwuobiegowy miał z lewej strony. Już tłumaczę dlaczego i pokazuję. Mamy tutaj przygotowany rozdzielacz z wyciętymi okienkami rewizyjnymi, tak żeby to dobrze zobrazować. Jak spojrzymy tutaj na, tą, na ten, na ten króciec zasilający, zasilanie z instalacji wchodzi nam w górną belkę rozdzielacza. Mamy tutaj tuleje, które zasilają nam prawe strony rozdzielacza, znaczy grup pompowych. Lewe strony, czyli tutaj okleina jest na niebiesko, wchodzą w dolną belkę. I ta dolna belka jest tutaj łapana w tą tuleję, czyli wychodzi na to, że to jest powrót. Ta sama sytuacja z rozdzielaczem dwuobiegowym. Jeżeli obrócimy ten rozdzielacz w stronę drugą do ściany, czyli odwrotną, w dalszym ciągu będziemy mieli zasilanie z prawej strony, z tym, że belka dolna będzie belką zasilającą. Tutaj nam wchodzi w tuleję po prawej stronie. Będzie to grzało, będzie to funkcjonowało, także nie ma z tym żadnego problemu. Powroty na odwrót oczywiście od tych taśm teraz oklejonych, czyli one są tutaj jakby nieaktualne, wchodzą nam w, w górną belkę i w tym momencie schodzi nam to w lewą stronę. Jeżeli chcemy ustawić rozdzielacz domyślnie i prawidłowo, tak jak powiedzmy sobie zakładamy, szukamy powrotu, wkładamy palca powiedzmy w, w jeden króciec, jeżeli wyczujemy tutaj brak tulei do samej góry, znaczy, że jest to powrót i to w rozdzielaczu trzyobiegowym będzie lewa strona, czyli powrotna, a jeżeli tutaj włożymy, jest cały czas tuleja, znaczy, że jest to zasilanie. Także pozdrawiam, cześć.